Wyjechałem trochę z Wrocławia, jestem teraz na zamku Topacz w miejscowości Ślęza, to jest około dziesięć kilometrów od Wrocławia. I tutaj jest Muzeum Motoryzacji i to właśnie muzeum również zwiedzę, jak i Muzeum Sztuki Filmowej, gdzie jest właśnie ta wystawa Świata według Kiepskich i ogólnie fajne miejsce takie. Zamek Topacz, jakaś zabytkowa kolejka też, warsztat. Muszę znaleźć gdzieś kasę biletową. Tutaj jest właśnie ten zamek. Wejście zdaje się jest tutaj chyba. Styl taki trochę w P R L. Tutaj mamy jakieś zabytkowe gadżety. Pralka, odkurzacz, maszynka do mięsa, elektryczne garnki, telewizory, radia. O właśnie, motorower, czyli rower z silnikiem. Dziś tylko elektryczne w sumie. Takie. Toyota Corolla siedemdziesiąty dziewiąty. Zmieniono później markę na Bosmal. Bosmal sto dwadzieścia sześć P Cabrio, dokładnie. Tu jest Fiat pięćset, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty.
O, a tutaj jest taki P R L-owski camping, że można sobie tutaj usiąść. Stara niewiadówka. Zobaczmy, jak to wyglądało w środku. Taka mała kuchnia, czajnik, palniki gazowe, takie siedzenia, o, mały telewizorek, zastawa, kubki takie. Też faktycznie pamiętam P R L-owskie. Wow, bardzo zadbane. Ale wiecie, co jest najlepszym odkryciem? Że taki konkretnie rower stoi u mnie w piwnicy i nim jeżdżę. Dosłownie ten sam, a on teraz tutaj jest w muzeum. No identyczny rower, tylko te opony ma inne. Zaporożec siedemdziesiąty dziewiąty. Porsche dziewięćset jedenaście. To co to jest? Bentley Continental S trzy z sześćdziesiątego trzeciego. Pojemność silnika sześć przecinek trzy litra. sto dziewięćdziesiąt koni. Wow, no to robi wrażenie. Koniecznie musicie zobaczyć to miejsce, bo jest naprawdę kozak tutaj. Wystawa może nie jest wielka, ale jest, y, konkretna. Tu jest Rolls-Royce. Który rok? Jeszcze w wersji Cabrio z siedemdziesiątego piątego roku. sześć przecinek siedemdziesiąt pięć litra pojemność silnika. No, niesamowite. Ford Model T, tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty.
F S O Syrena tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy. Polski Fiat sto dwadzieścia pięć. Warszawa M dwadzieścia. Ford Thunderbird. Kojarzę to z jakiś, jakiegoś filmu. Ogólnie mi się to kojarzy z takimi autami z teraz, jak oglądałem vloga z Kuby, no to jeżdżą tam takie właśnie z lat sześćdziesiątych. A to jest rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty. Gazela. W F M, Warszawska Fabryka Motocykli. Milicja. To też mi się kojarzy z jakichś starych filmów. Takimi jeździli. Autentyk.
A to do tych wesołych miasteczek, tak? Chyba takie.
Simson. O właśnie, jest motorynka Romet Pony. Właśnie ta mała. Takie coś też mieliśmy, tylko czerwone. Z takim przedłużanym siedzeniem. A to już była przeróbka taka. Ale to są właśnie te wspomnienia dwa tysiące osiem, motorynka. Jak znajdę zdjęcie, to wam to wrzucę. Ale są zabytki. Takim to bym pojeździł. Nawet teraz. Jest i Simson.
Rolls-Royce Phantom dwa, tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci. Tam jeszcze stary dystrybutor paliwa. Nie no, powiem wam, że polecam to miejsce mega. dziesięć na dziesięć. To mało. Bo może niekoniecznie jestem fanem tutaj motoryzacji tych sprzętów. Oczywiście one, tam wystawa jest mega. Ale głównie przyjechałem tutaj właśnie pod to Muzeum Kiepskich. Opis motocykla, wskazówki obsługi. Państwowe Zakłady Inżynieryjne. Tutaj jeszcze jakiś stary telefon. Cennik na opony i dętki. trzydziesty dziewiąty rok, sto mil, Kraków.
A jeszcze tak to miejsce wygląda z góry. W sumie tam jest jeszcze PlayStation i kierownica, można sobie zagrać. Taki kącik. Fajnie. Naprawdę polecam. Jeszcze tutaj miałem tą motorynkę, była taka słynna wajcha, która nigdy nie działała. Światło niestety nie świeciło. Ten silnik przecież ile razy się te świece wymieniało, bo zawsze były zalane. Dojechałem trzysta metrów, zgasł. Trzeba było wrócić do dziadka lub do taty, aby naprawił świecę, bo nie chciało odpalić ani na pycha, ani na tego, nie? Także no to kawał, kawał historii. Tylko mówię, na, ta nasza była czerwona, tu jest zielona, ale czerwoną już wcześniej też widziałem. Takie okazy już dziś w muzeum stoją, trzeba było tego nie oddawać. I ten tłumik, i ten tłumik, o który poparzyłem się nieraz za dzieciaka. Tu jest jeszcze Komar Sport. Cóż, no te egzemplarze tutaj to jest bajka. O, i tu jest też romet, którego mieliśmy, ogar. Takiego niebieskiego. Tak, więc w tym budynku tam na końcu mamy wejście do tego muzeum. Kawałek dalej również staw. Piękne drzewa. Oficyna. No właśnie, idealny czas, żeby tutaj przyjechać. Wszystko kwitnie. I ten zapach tutaj, który się unosi od tych kwitnących drzew.
Ten zamek należy też do właścicieli A T M Group, dlatego pewnie też umieścili tutaj to muzeum, e, Kiepskich. Bezwzględny zakaz kąpieli. No ja myślę, że woda tutaj tak jest taka, że nikt by się nie chciał tutaj kąpać. Ale bardzo ładnie. Wiecie co, jest jakieś dwadzieścia osiem stopni i są tutaj jakieś budki z piwem, a ja nie jestem kierowcą dziś. Więc myślę, że to jest idealny moment, aby napić się browaru jakiegoś, bo suszy, ile można pić tą wodę? Także no, idealnie. Tak to wygląda. Mamy jakiś tam browar zamkowy Cieszyn, ale miejscowa, nie? Pachnie grillem. Także no, chwilę tutaj pochilluję. Nie spieszy mi się aż tak. Resztę zobaczę za tydzień. To jest siódmego kwietnia, jestem we Wrocławiu. E, dwadzieścia siedem stopni, piję właśnie drinka, a gdzie mamy marakuję, whisky i limonkę. Także coś nowego. Przepyszne. Polecam. Zamek Topacz. Takie atrakcje. Także o, tak to wygląda. Smacznego. Taki klimacik tutaj. Są tutaj jeszcze takie specjalne miejsca. Proper-, Property of U S Government, czyli własność tutaj, e, rządu amerykańskiego na swoich terenach. Prowadzą tutaj testy laboratoryjne. Wysokie, wysokie ryzyko również jest napromieniowania. A co jest najciekawsze, że te budki zasilają okoliczną łazienkę. Także coś tutaj nie gra. Ale tak poza tym to jest tam jeszcze pole golfowe, polana. Naprawdę wajbik jest super tutaj, polecam.
Tak właśnie jeszcze sobie tutaj tą aleją idę. A tutaj jeszcze reszta kompleksu. Mamy tutaj korty tenisowe. Też jest jeszcze restauracja. Duży, bardzo duży obiekt. Zamek Topacz, Resort Art Spa. A tutaj jest właśnie to Muzeum Motoryzacji. Na środku placu jeszcze szybowiec. Ogólnie to są wszystko zabudowy folwarczne właśnie tego zamku. Gdyż tutaj z jednej strony mamy warsztat. Tak to wyglądało kiedyś. Później odnowili. Budynek znajdujący się pomiędzy, dom, pomiędzy domkiem ogrodnika a spichlerzem powstał pod koniec dziewiętnastego wieku i spełniał funkcję obory. Dzisiaj w dawnych budynkach obory znajduje się warsztat samochodów zabytkowych stanowiący zaplecze Muzeum Motoryzacji oraz pomieszczenia administracyjne. Tutaj domek ogrodnika, ale bardzo ładnie odnowili w porównaniu do tego, co było. Takie coś. Należący do zabudowy dworsko-folwarcznej pełnił funkcję mieszkalną. Korzystali z niej pracownicy, którzy spotykali się tu na wspólne posiłki. Tutaj też jest, jest to część hotelu. czternaście pokoi jest tutaj konkretnie.
A tutaj sam zamek. No i też znaleziony kolejny krasnal. A ten budynek, który pokazywałem przed chwilą, to stajnia. Tu mamy zdjęcia przed renowacją i po. Budynek ten powstał pod koniec dziewiętnastego wieku i pełny, pełnił rolę stajni. Dzisiaj stajnia mieści w sobie część hotelową, w której znajduje się siedemnaście pokoi, salę kolumnową, salę konferencyjną, salę kominkową oraz salę klubową. Właśnie mamy sala kominkowa. Okej, przyjechałem teraz właśnie